O kurde!
Dzień dobry!
O! Nie we mnie, nie we mnie, nie we mnie. O!
Hej, te nasze góry, hej, te nasze lasy, hej, kany się podziały nasze dawne czasy. Hej, kany się podziały nasze dawne czasy. Hej! Hej, ile w las, piórko mi się migoce, hej, ile w las, dudni ziemia kiej kroce, kiej obrócę się kierecką chcę, w czerwoną wytoce, kiej obrócę się kierecką krew, w czerwoną wytoce. Hej! Hej! Hej, górol, siostre górol, hej, spod samiuszki kwiatek, hej, deszczyk mnie wykąpał, hej, wykołysał wiater, hej, deszczyk mnie wykąpał, hej, wykołysał wiater, hej, deszczyk mnie wykąpał, hej, wiater wykołysał, hej, co się ja napłakał, ale mnie nikt nie słyszał, hej, co się ja napłakał, ale mnie nikt nie słyszał. Za górami, za lasami, za dolinami pobili się dwaj górale ciupakami. Hej, górale, nie wita się, a góralka dwa warkoce podzielita się. Hej, górale, nie wita się, a góralka dwa warkoce podzielita się.
Ciemna nocka nad górami, świeci księżyc nad szczytami, drży powietrze nad smrekami.
Góral pozna.
Nie zjadły, bo tak jak już było pytanie e, przed pokazem, tak, czy można karmić tymi ziarenkami?
Nikola.
No, nie do końca. E, w ogóle ptaki drapieżne nie jedzą niczego innego oprócz tego właśnie, co je takie ziarenka praktycznie. Także ptak drapieżny tylko mięsożerny. E, zjada co prawda cały ptakiem, który zachowuje się jak sępy, plus jeszcze potrafi przy okazji coś tam sam skubnąć, czyli samo polowanie. Na przykład, tak jak teraz widzimy, na owady. Okej, jest w stanie. Skrzydła nie wypadną, pióra. Tak, pióra są wymieniane w corocznym cyklu, które te cykle no, nazywamy pierzeniem. W przypadku ptaków no, do tej wielkości wszystkie praktycznie, natomiast biorąc pod uwagę ptaki większe, tak jak orzeł przedni, bielik amerykański, pogapi, nogi tam nie dawaj pod sokoła.
Hubert jest ciężka.
No, dobrze.
Ciężka.
I teraz mamy sokoła raroga górskiego. Samica o imieniu Lara przyjechała z Belgii do nas, już ma ponad sześć lat, także już tam co nieco umie, co nieco wie.
Nie, nie była. E, była.
Niestety im starszy ptak, tym bardziej leniwy, to jest tak jak i u ludzi. E, no, my to nazywamy lenistwem, ale to jest po prostu mądre podejście do życia, tak? Czyli dzieci marnują jedzenie, wykorzystują do tego swoją siłę, e, odstraszając inne ptaki drapieżne, więc jeżeli jakiś orzeł widzi bielika w swoim terytorium, no to w tym momencie negatywnie.
Uwaga, ma!
Hu, ha, hu, ha, nasza zima zła. Szczypie w nosy, szczypie w uszy, mroźnym śniegiem w oczy pruszy, wichrem w polu gna. Nasza zima zła, nasza zima zła. Nasza zima zła, płachta na niej długa biała, w ręku gałąź oszroniała, a na plecach mgła. Nasza zima zła, nasza zima zła. Hu, ha, hu, ha, nasza zima zła, a my jej się nie boimy, dalej śnieżkiem w plecy zimy, niech pamiątkę ma. Nasza zima zła, nasza zima zła.
Hu, hu, ha, hu, hu, ha. Hu, hu, ha, hu, hu, ha. Hu, hu, ha, hu, hu, ha, nasza zima zła. Szczypie w nosy, szczypie w uszy, mroźnym śniegiem w oczy pruszy, wichrem w polu gna. Nasza zima zła, nasza zima zła. Nasza zima zła, płachta na niej długa biała, w ręku gałąź oszroniała, a na plecach zła. Nasza zima zła, nasza zima zła.
Powiedz coś fajnego do kamery. Jak było?
Jak było?
Dobrze.
Kciuk do góry i powiedz rewelacja.
Okej. No.
Hu, hu, ha, hu, hu, ha, nasza zima zła. Szczypie w nosy, szczypie w uszy, mroźnym śniegiem w oczy pruszy, wichrem w polu gna. Nasza zima zła, nasza zima zła.
W plecy zimy, niech pamiątkę ma. Nasza zima zła, nasza zima zła. Hu, hu, ha, hu, hu, ha. Hu, hu, ha, hu, hu, ha. Hu, hu, ha, hu, hu, ha, nasza zima zła. Szczypie w nosy, szczypie w uszy, mroźnym śniegiem w oczy pruszy, wichrem w polu gna. Nasza zima zła, nasza zima zła.